W odcinku 34 wyświetlacze fluorescencyjne VFD. Gdy na kanale Adama Maszynotwora pojawił się trzyczęściowy materiał o montażu zegara na wyświetlaczach VFD, w komentarzach pojawiły się odniesienia do wyświetlaczy LED. Pojawiły się przypuszczenia, że być może te wyświetlacze to po prostu wyświetlacze LED zamknięte w szklanych lub plastikowych bańkach, a także odniesienia do wyświetlaczy Nixie. Być może są producenci zegarów w stylu retro, którzy wyłącznie dla efektu wizualnego zamykają wyświetlacze LED w szklanej bańce. Ale dzisiaj przyjrzymy się wyświetlaczowi takiego samego typu jak w filmie Adama. Jest to wyświetlacz VFD, prawdziwa lampa elektronowa. Jako pierwsze widoczne takie dwa druciki są to katody bezpośrednio żarzone, pod spodem widoczna siatka, tutaj rzeczywiście w postaci takiej prostokątnej siatki. Następnie mamy ceramiczną płytkę i od spodu widoczne zasilania poszczególnych anod segmentów. Segmenty pokryte luminoforem, który będzie świecił pod wpływem uderzających w nie elektronów. Z tyłu wyświetlacza widoczna zatopiona rurka, którą zostało odpompowane powietrze z lampy. Na powierzchni wyświetlacza widoczne lustro getteru i gdzieś tam pod spodem będzie widoczny dysk, z którego zostały uwolnione substancje poprawiające próżnię w lampie. Przy zasilaniu 1,1 V widoczne świecenie katod. Żarzenie zasilone 1 V 90 mA, czyli już na samo żarzenie tracimy 90 mW. Napięcie anodowe podane na siatkę 24 V, maksymalny pobór prądu będzie tu około 8 mA, ale kolejne 200 mW będzie tutaj zużyte przez wyświetlacz i podajemy napięcie anodowe na poszczególne segmenty, na poszczególne anody segmentów i widać, że tutaj zaświecają się kolejne segmenty, no podobnie jak w wyświetlaczu LED. Spróbujmy podać napięcie na wszystkie segmenty. Widać, że tutaj są w tym momencie zaświecone i jeżeli zdejmiemy napięcie z siatki, to gasną nam wszystkie segmenty. Możemy zrealizować multipleksowanie w takim sterowaniu wieloma wyświetlaczami VFD. Porównanie wyświetlacza VFD i LED. Wyświetlacz LED pracuje z prądem segmentu około 5 mA, czyli całość pobiera 80 mW, wyświetlacz VFD 300 mW, ale przy prądzie segmentu LED 20 mA już też pobór prądu zbliżyłby się do 300 mW, czyli nie jest tak źle. Czytelność obu wyświetlaczy jest bardzo dobra. Okiem wygląda to trochę inaczej niż na kamerze. Ja pamiętam takie wyświetlacze VFD w porównaniu wtedy z ówczesnymi wyświetlaczami LEDowymi, na przykład w magnetowidach taki wyświetlacz VFD był bardzo czytelny. Oczywiście wyświetlacz VFD jest szklany, może się uszkodzić, wyświetlacz LED jest bardziej odporny i prostszy w sterowaniu.
Ale nie wszystkie projekty muszą być super oszczędne, super optymalne. Czasami wybieramy rodzaj wyświetlacza dla uzyskania określonego efektu. Kilka zdjęć porównawczych, trudno oddać rzeczywisty efekt. Na elektroda.pl znajdziecie tematy o wyświetlaczach VFD. Zobaczcie, że poza takimi wyświetlaczami segmentowymi, cyfrowymi dostępne są również alfanumeryczne. No tutaj sterowanie musi być znacznie bardziej złożone. Są także projekty osób, które zdecydowały się udostępnić efekty swojej pracy. Tutaj mamy taki estetyczny zegar VFD, różne lampy wykorzystane w projektach, różne pomysły na obudowy. No tutaj warto zadbać o estetykę, tak żeby taki zegar był ozdobą przestrzeni, w której się znajduje. No i tutaj mamy wyświetlacz na takich lampach, jakie testowaliśmy w odcinku i tutaj sterowanie widać, że jest wykorzystany mikrokontroler. Spójrzmy jeszcze na wyświetlacze Nixie, nieco inna zasada działania. Tutaj nie mamy segmentów, tylko każda cyfra ma elektrodę wygiętą w kształcie danej cyfry i po spolaryzowaniu takiej elektrody jarzy się gaz wokół cyfry. Widać, że tutaj jedna na drugiej jest cyfra poukładana, całkiem przyjemny efekt. Potrzebne wyższe napięcie pracy, tam około 170 V. Lampy Nixie. Również bardzo ciekawy efekt i dość popularne w zegarach typu retro. Na koniec jeszcze wyświetlacze numitronowe. Nieco inna zasada działania, także segmentowe, ale tutaj jarzy się po prostu drucik, tak jak w żarówce. Czyli każdy segment zasilamy i on się świeci. Także różne pomysły na wyświetlacze występowały, zanim upowszechniły się LEDy i LCD. W tym odcinku to już wszystko. Napiszcie, czy podobają Wam się wyświetlacze VFD, czy korzystaliście z wyświetlaczy VFD. Link do tematu o odcinku jak zwykle w opisie poniżej. Dzięki za oglądanie, miłego dnia.